Trzech budrysów. Ballada litewska. Stary budrys trzech synów, tęgich jak sam Litwinów, na dziedziniec przyzywa i rzecze: wyprowadźcie rumaki i narządźcie kulbaki, a wyostrzcie i groty i miecze. Bo mówiono mi w Wilnie, że otrąbiono niemylnie trzy wyprawy na świata trzy strony. Olgierd ruskie posady, Skirgieł lachy sąsiady, a ksiądz Kiejstut napadnie Teutony. Wyście krzepcy i zdrowi, jedźcie służyć krajowi. Niech litewskie prowadzą was bogi. Tego roku nie jadę, lecz jadącym dam radę. Trzech jesteście i macie trzy drogi. Jeden z waszych biec musi za Olgierdem ku Rusi, ponad Ilmen, pod mur Nowogrodu. Tam sobole ogony i srebrzyste zasłony. I u kupców tam dzięgi jak lodu. Niech zaciągnie się drugi w księdza Kiejstuta cugi.
Nechaj tępi krzyżaki psu braty. Tam bursztynów jak piasku, sukna cudnego blasku i kapłańskie w brylantach ornaty. Za Skirgiełłem niech trzeci poza Niemen przeleci, nędzne znajdzie tam sprzęty domowe, ale za to wybierze dobre szable, puklerze i mnie stamtąd przywiezie synowe. Bo nad wszystkich ziem branki milsze laszki, kochanki, wesolutkie jak młode koteczki, lice bielsze od mleka, z czarną rzęsą powieką, oczy błyszczą się jak dwie gwiazdeczki. Stamtąd ja przed pół wiekiem, gdym był młodym człowiekiem, laszkę sobie przywiozłem za żonę. A choć ona już w grobie, jeszcze dotąd ją sobie przypominam, gdy spojrzę w tę stronę. Taką dawszy przestrogę, błogosławił na drogę. Oni wsiedli, broń wzięli, pobiegli. Idzie jesień i zima, synów nie ma i nie ma. Budrys myślał, że w boju polegli. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Ej, to kubeł, w tym kuble nowogrodzkie są ruble. Nie, mój ojcze, to laszka synowa. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod burką wielkiego coś chowa. Pewnie z Niemiec, mój synu, wieziesz kubeł bursztynu. Nie, mój ojcze, to laszka synowa.
Po śnieżystej zamieci do wsi jedzie mąż trzeci. Burka pełna zdobyczy tam wiele, lecz nim zdobycz pokazał, stary budrys już kazał prosić gości na trzecie wesele.